Ponad trzy godziny pokazów, wystawa sprzętu lotniczego i wojskowego, możliwość porozmawiania o lotnictwie z pilotami to niewątpliwie nie lada gratka dla pasjonatów lotnictwa. Leszczyński piknik szybowcowy, który tym razem odbył się w sobotę czternastego września, to jedna z tych imprez, które przyciągają tłumy. Atrakcje dla miłośników lotnictwa na leszczyńskim lotnisku Strzyżewice czekały już od godziny czternastej. Na wystawie statycznej Wojska Lądowe i Marynarka Wojenna prezentowały swój sprzęt. Największe zainteresowanie wzbudziły dwa wielkie śmigłowce Mi siedemnaście i Mi czternaście P E służące do zwalczania okrętów podwodnych. Można było nie tylko je obejrzeć, ale także zasiąść za sterami i uzyskać odpowiedź na każde pytanie dotyczące maszyn. Kto chciał zakosztować lotniczych emocji nad ziemią, miał do wyboru lot widokowy samolotem lub śmigłowcem. O siedemnastej rozpoczęły się pokazy lotnicze. Jako pierwszy zaprezentował się litewski Presidential Team. Po nich w niebo wzbił się śmigłowiec Bolkow Bo sto pięć, za sterami którego siedziała dwudziestoczteroletnia Maria Muś. Pokaz akrobacji w jej wykonaniu zaskoczył wielu. Później niebo przejęli leszczyńscy paralotniarze z zespołu Fly to Life. Kolejnym, który pokazał swoje umiejętności akrobacyjne, był pilot szybowca Swift Jan Makula. Pierwszą część pokazów zakończył występ motoparalotniarzy Flying Dragons i brytyjskich samolotów Airborne Pyrotechnics. Magii widowisku dodały wykorzystane w nim kolorowe świece dymne oraz skoczkowie spadochronowi z flagami. Najbardziej widowiskowa część pokazów, z której słynie leszczyński piknik, rozpoczęła się po zmroku. Pokazy lotnicze z wykorzystaniem kolorowych świateł, świecących balonów oraz z efektami pirotechnicznymi zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Organizatorami imprezy był samorząd Leszna oraz spółka Lotnisko Leszno. Już trwają przygotowania do przyszłorocznego pikniku, który, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie trwał aż trzy dni.